Hej! Halo, halo, cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu Alicja w Krainie Ogrodów, ale coś wydaje mi się, że na Facebooku jest słaba jakość, bo w ogóle słuchajcie, strasznie leje. Znowu. <laughs> Nie no, u nas piękna pogoda, oprócz tego, że leje, podtapia nas i strasznie martwimy się o rośliny w szkółce, bo po prostu w doniczkach jest już tyle wody, że właściwie nie ma ziemi, tylko jest błoto i no, rośliny niebawem zaczną po prostu zamierać. Przelanie dla roślin jest równie niebezpieczne jak przesuszenie, albo nawet gorsze, bo korzenie się po prostu duszą i objawy są całkiem podobne i to jest, słuchajcie, taka bolączka właśnie przy uprawie często roślin domowych, że wydaje Wam się, że one zasychają, bo liście robią się żółte i schną i <laughs> jeszcze więcej dolewacie tej wody, a tak naprawdę one właśnie nie schną, tylko wręcz odwrotnie. Czyli na oko roślina więdnie, a potem żółknie, czyli potrzebuje wody, a jest wręcz odwrotnie. Czyli zawsze, słuchajcie, pamiętajcie, żeby sprawdzić najpierw najlepiej testem tak zwanym <laughs> organoleptycznym, czyli wsadzić palec w doniczkę i sprawdzić po prostu, czy faktycznie roślina potrzebuje wody, czy nie, zanim ją zalejecie. Ale jak jest taka pogoda, to my na to za bardzo wpływu nie mamy. Jak dobrze wiecie, my nasze rośliny uprawiamy w naturalny sposób. Wszystkie sadzonki trzymamy na tak zwanym polu, na kwaterach, czyli nie mamy praktycznie nic w namiotach. Jakieś tylko wysiewy, zanim wzejdą, trzymamy w namiocie. I być może niektóre rośliny, które po prostu chcemy przyspieszyć ukorzenianie, ale mamy malutki jeden namiocik, więc to jest jakiś tam epizod, tak? A wszystko inne stoi na zewnątrz. No i jak jest taka pogoda, to właśnie w sumie powinniśmy odtańczyć jakiś taniec. <laughs> Jak Indianie kiedyś tańczyli tańce przywołujące deszcz, no to my taki odpędzający deszcz powinniśmy odtańczyć, no bo jest dramat. I to też wpływa na to, że mamy opóźnienia w realizacji zamówień, bo nasze rośliny są mokre, doniczki są przelane, woda z nich po prostu wycieka i my nie możemy Wam wysyłać takich paczek, bo by przemokły w transporcie i byście dostali błoto zamiast roślin, no więc mamy teraz, jakby wstrzymujemy się w realizacji. I cały ten mój wywód dotyczący pogody takiej niestabilnej sprowadza mnie do tego, że znowu chcę Wam mówić o ogrodach dopasowanych do klimatu, bo To jest w ogóle trend w światowym ogrodnictwie. Ja też już Wam o tym kiedyś opowiadałam, żeby dostosowywać się do tego, jakby do warunków, prawda? Jednym z takich warunków jest klimat, który się teraz zmienia i nie będziemy tutaj teraz rozstrzygać, czy to jest wina dziury ozonowej, czy to jest po prostu kolejna jakaś tam faza w historii naszej planety. Jest jak jest, że tak powiem, i nie ma co z tym faktem dyskutować, bo faktycznie się zmienia, pogoda jest coraz mniej jakby przewidywalna, albo są zlewne właśnie takie długo utrzymujące się deszcze, albo są duże susze. Więc te nasze ogrody powinny być w jakimś stopniu na to przygotowane. I prenumeruję taką gazetę angielską, Garden Illustrated się nazywa, i właśnie przeglądałam wczoraj wieczorem wydanie styczniowe, gdzie były omówione trendy na 2019 rok i oni, słuchajcie, bardzo cały czas w Anglii kładą, no gazeta jest angielska, ale oczywiście prezentuje trendy nie tylko angielskie, ale w ogóle światowe. I oni cały czas niezmiennie od kilkunastu wręcz lat kładą nacisk na to, żeby te ogrody były jak najbardziej, przypominały naturę, naturalne nasadzenia i były dostosowane do klimatu takiego, w którym my żyjemy. I jak to się ma w ogóle do tego, że ktoś nam przychodzi i projektuje ogród, czyli to, o czym mówiłam chyba 2 tygodnie temu. Czyli tak, z jednej strony tutaj światowe trendy również w projektowaniu mówią, żeby te ogrody były jak najbardziej naturalne i uprawa tych roślin nie kosztowała nas bardzo dużo wysiłku i to jest taki jakby jeden, z jednej strony trend, a z drugiej strony trend mamy taki, że proszę mi zrobić ogród w stylu japońskim albo klienci, prawda? Wy, czyli wy, no bo wy jesteście potencjalnymi klientami. Albo proszę mi zrobić ogród, nie wiem, w stylu bardzo bujnej, bylinowej rabaty angielskiej, której oczywiście ja kocham, ale osoby, które pierwszy raz czasem mają ogród, no to byłoby duże wyzwanie taka rabata, tak? I bardzo dużo pracy. I ci nasi projektanci, te osoby, które wykonują dla nas, czy projektują, czy przygotowują dla nas ogrody, mają niezły orzech do zgryzienia. I teraz jeżeli są to osoby świadome, w sensie takim, jak dużo pracy jest później potrzeba przy tym ogrodzie, nakładów naszych sił, ale też różnych środków, wody, no bo to trzeba podlewać, to powinny przynajmniej zasugerować Wam, ja tak, to jest moje zdanie, Wy możecie się nie zgodzić, ale ja tak uważam, że powinny Wam przynajmniej zasugerować rozwiązanie Takie, które będzie zakładało, że ten ogród będzie jego utrzymanie będzie jak najmniejszym kosztem się odbywało, również czasowym, i jednak będzie starał się umieszczać w nim rośliny takie, które są jakby obecne w naszym krajobrazie, nie są obce dla nas, dla naszego klimatu, czyli nie są gdzieś tam sprowadzane, czyli na przykład klon japoński w odmianie Dissectum Garnet to może niekoniecznie w naszych ogrodach, ale już na przykład szałwie, czy szałwia łąkowa, czy szałwia omszona, proszę bardzo, kocimiętki, dlaczego nie? Krwawniki, które są super odporne, długo kwitną i szybko się rozrastają. Krwawniki mają głównie takie talerzowate kwiatostany. Jest krwawnik kichawiec, który ma zupełnie inne, takie jakby małe, białe różyczki, ale większość krwawników mają, to są takie płaskie talerze w różnych kolorach i będzie Was namawiał, przynajmniej, albo przynajmniej powinien Wam zaproponować zrobienie właśnie takiego ogrodu, który będzie odporny na <clears throat> długo utrzymujące się upały, ale też długo utrzymujące się ewentualnie takie zlewne deszcze, no bo niestety, chociaż z tym jest trudniej, łatwiej jest, uważam, dobrać rośliny, które będą wytrzymałe na upał, niż dobrać rośliny do takich wilgotnych, jakichś cienistych miejsc, albo po prostu rośliny, które wcale nie są do cienistych miejsc, lubią słońce, lubią sucho, a tu leje przez miesiąc, nie? Także to są takie wyzwania, które przed nami stoją i nie ma takiego rozwiązania jednoznacznego. Na pewno trzeba obserwować swój ogród, trzeba obserwować, które rośliny się dobrze czują i jakie rośliny żyją i są za płotem, te, które spotykacie w sąsiedztwie. Ja ostatnio byłam na takim długim spacerze u nas po lesie i słuchajcie, pełno przylaszczek, pełno kopytnika. To było naprawdę wspaniałe po prostu, jak dużo roślin, które ja mam w ogrodzie, które zostały oczywiście kupione, wprowadzone jako sadzonki do mojego ogrodu, rośnie w pobliżu, prawda? Właśnie krwawników mnóstwo. I tym możemy się sugerować. I pamiętajcie, że wszystko, co jest bardzo takie egzotyczne i obce, nienaturalne dla naszego krajobrazu i dla naszej przyrody, będzie wymagało od Was bardzo, bardzo wiele pracy. I znowu zahaczam tutaj o ten temat, który był w zeszłym tygodniu z kolei, czyli o tych roślinnych rarytasach, o których marzymy nieraz, ale które nam dają bardzo, bardzo do wiwatu.
Nawet jeżeli marzycie, żeby na przykład zrobić ogród w stylu, nie wiem, prowansalskim, tak, i dobra, chcecie dużo lawendy, to pamiętajcie, że nasze zimy są dla lawendy bardzo, bardzo ciężkie i ona, pomimo że jest takim w sumie pospolitą rośliną w naszych ogrodach, to jakieś takie duże nasadzenia z lawendy już mogą być ryzykowne, prawda? Możecie też stawiać na krzewy, bo ja zawsze Wam mówię o bylinach, no bo ja kocham byliny i mamy bardzo dużo roślin tych zielnych, czyli właśnie bylin, tych, które najczęściej zamierają na zimę, a wiosną się jakby budzą i wychodzą spod ziemi i kwitną obficie. Ale krzewy mogą stanowić i powinny w zasadzie stanowić taki trzon, trzpień ogrodu i wybierajcie po prostu sobie krzewy takie, które kwitną od wczesnej wiosny aż do późnej jesieni i będzie zawsze coś kolorowo, coś się działo, a do tego możecie dokładać właśnie nasadzenia z bylin i to jest rada dla tych osób, które mają nie tak dużo czasu, jakby chciały na pielęgnację ogrodu. Chciałyby, żeby ten ogród był taki piękny, bujny, dużo się tam działo, ale jednocześnie nie mogą posadzić samych bylin, nie mogą wysiewać ciągle jednorocznych, nie dadzą rady posadzić, nie wiem, 700 cebulek tulipanów co roku, tak? Bo teraz te cebule tulipanów są takie, że niestety, ale zazwyczaj one kwitną tylko dobrze w pierwszym roku, a później to kwitnienie czasem nawet w ogóle się nie powtarza i oczywiście zawsze tak było, że tulipany po prostu mają taką tendencję do schodzenia coraz niżej, coraz głębiej pod ziemię i te cebule się osłabiają, ale też jest taka prawda, że teraz te cebule często są w taki sposób preparowane i przygotowywane, żeby ten kwiat, jak wyjdzie, to żeby był naprawdę imponujący, piękny, ale był tylko jeden i w przyszłym roku już ta cebula po prostu da z siebie 100% i nie powtarza tego kwitnienia, dlatego w wielu państwach, gdzie żyją bardzo zamożni <laughs> ogrodnicy, cebule tulipanów traktowane są jako kwiaty jednoroczne i po prostu co roku sadzi się je od nowa zupełnie, po kwitnieniu się wykopuje i wyrzuca. Co polski ogrodnik w życiu by nie zrobił, <laughs> bo by mimo wszystko kusiło go, żeby jeszcze raz posadzić, przesuszyć, spróbować, albo nawet zostawić w ziemi, a nuż zakwitnie, ale takie marnotrawstwo to po prostu aż się w głowie nie chce zmieścić. Więc wracając do tematu krzewów, one, słuchajcie, też są bardzo, bardzo atrakcyjne. Teraz olbrzymi boom od paru lat, no to są, jak na pewno wiecie, hortensje bukietowe, no bo one po prostu kwitną niezawodnie, bo kwitną na pędach tegorocznych, czyli przycinacie krótko taką hortensję wiosną i ona te pędy, które wypuści od wiosny do lata, no to bardzo obficie i pięknie kwitną. Ale nie musicie się ograniczać tylko do tych hortensji.
Wręcz to jest trochę irytujące, jak latem zaczynają one kwitnąć i wszyscy po prostu wrzucają tylko zdjęcia z ogrodów, same hortensje, same hortensje. Hortensje są pięknym krzewem i pięknymi krzewami, ja tego oczywiście nie podważam, ale mamy wspaniałe krzewy typu jaśminowce, żylistki, kolkwicje. To są krzewy, które też mają, na przykład kolkwicja ma piękny taki fontannowy pokrój, prawda? Jeżeli chodzi o jaśminowce, to jest bardzo, bardzo wiele różnych odmian i możecie dobrać takie wzniosłe, możecie wybrać takie, które mają tendencję niziutkie zupełnie, takie do pół metra dorastające, takie bardziej kopiaste, takie, które osiągają całkiem spore rozmiary. Są przepiękne perukowce, które niecięte wyrastają w duże drzewa, ale znaczy duże to jest przesada, no bo duże drzewo to jest 10 metrów, a taki perukowiec może mieć 2,5 powiedzmy, ale jak na krzew to jest całkiem sporo. Natomiast perukowce, co my w Polsce nie stosujemy, a w Anglii bardzo często się widzi, że perukowce są cięte zupełnie, są ogławiane, zupełnie ścinane przy samej ziemi na wiosnę. I po prostu co roku tylko ten krzew odbija i ma powiedzmy 1,5 metra wysokości i ma bardzo intensywny ten kolor liści. Niekoniecznie on wtedy zakwitnie, ale tutaj głównym jakby tym uderzeniem mają być te młode liście, które są na młodych pędach najbardziej wybarwione. Perukowce nie tylko są w kolorach czerwonym, takim purpurowym, ale perukowe macie też na przykład w kolorze jasno-żółtym, takim limonkowym, zwykłe zielone, także tych odmian jest coraz więcej, takie lekko jakby z prążkiem widziałam liście, także naprawdę jest w czym wybierać. I co jeszcze? Poza perułkowcami, poza tymi, które kwitną wczesnym takim latem, czyli tak jak Wam powiedziałam, te jaśminowce, te żylistki kwitną niezwykle obficie, są całe oblepione, wyglądają pięknie. Macie naprawdę bardzo dużo krzewów do wyboru, które mogą stworzyć taką bujne ramy tego waszego ogrodu, a jednocześnie nie będą wymagały praktycznie żadnej pielęgnacji, poza oczywiście tym cięciem, które wykonujemy albo wiosną, albo po kwitnieniu, no to już w zależności od gatunku, a czasem nawet odmiany i wymagań danej rośliny. Kaliny te takie o poziomo rozłożonych gałęziach, na przykład Watanabe my mamy teraz w sprzedaży, jest rewelacja.
Jak duch wygląda to drzewko, bo no drzewko, krzew to jest, ale ma tak specyficzny układ gałęzi, że wygląda jak takie właśnie małe drzewko. Możecie sadzić klony, nie tylko w formie tej piennej, ale też w formie takiej krzaczastej czasem, tylko wtedy też musicie ciąć. Także jakby do wyboru macie naprawdę ogrom krzewów, które są w naszych warunkach są naprawdę sprawdzone, wytrzymałe, niezawodne i dają dużo radości. A mało pielęgnacji i to chyba o to najbardziej chodzi. Także słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytanie, to bardzo proszę teraz zadawać. Tutaj coś mi wyskoczyło. O, jestem z powrotem. Proszę zadawać pytania. A jeżeli nie macie, to życzę Wam, żebyście mieli taką pogodę, <laughs> jakiej pragniecie w Waszych ogrodach. Czyli tam, gdzie jest sucho, to żeby spadł deszcz, a tam, gdzie tak leje jak u nas, to żeby już przestał. W przyszłym tygodniu nie będzie naszego spotkania, ponieważ ja wyjeżdżam do Anglii oglądać ogrody angielskie, czerpać inspirację i wiedzę i robić zdjęcia, żeby mieć Wam co później pokazywać i o czym opowiadać. W tym tygodniu jest Chelsea Flower Show w Londynie, nie ma mnie na nim, bo od wielu lat, ja tam naprawdę wiele razy już byłam i w sumie uważam, że jak się już było tak tyle razy co ja, no to te trendy są widoczne, powtarzalne i w tym roku po prostu nie pojechałam. Jeżeli ktoś nie był, to koniecznie, to jest konieczność, żeby obejrzeć, ale widać taką powtarzalność tam, więc i właśnie główny temat, który jest ciągle poruszany, to żeby te ogrody były blisko nas, blisko natury i aby naśladowały właściwie tą naturę i żebyśmy tworzyli takie rezerwaty wręcz dla przyrody, bo pamiętajcie, że nasze ogrody w tej chwili to są takie, mogą stać się takimi rezerwatami przyrody wręcz, bo tak mało jest dzikich miejsc i dzikich naturalnych stanowisk w przyrodzie, coraz mniej. My się coraz bardziej panoszymy, pola są uprawiane bardzo intensywnie. W miastach te przestrzenie to są najczęściej zielone przestrzenie, jest trawnik, czyli nie ma tutaj jakiejś różnorodności, nie ma zbyt wielu kryjówek, że te nasze ogrody stają się właśnie takimi oazami dla przyrody, chociaż są z założenia sztucznym tworem, nie? Ale to chyba temat już na następne spotkanie. Także dzięki Wam serdecznie znowu za obecność i za uwagę. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Będę na pewno opowiadać o tym, co widziałam w Anglii, a cały tydzień kolejny, no to będę wrzucać dużo zdjęć i opowieści, Insta Stories, także oglądajcie, zachęcam Was serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!